Cześć, witamy w kolejnym odcinku Dziewiątka TV. W tym odcinku dowiecie się, co ostatnio wydarzyło się w naszej szkole.
Dnia 13 listopada w naszym gimnazjum obchodziliśmy Dzień Niepodległości. Do każdej klasy zawitał marszałek Józef Piłsudski wraz ze swoimi adiutantami. Całemu wydarzeniu towarzyszyły piękne patriotyczne pieśni w wykonaniu uczennic z chórku szkolnego.
Ostatnio w naszej szkole odbyły się testy próbne klas trzecich. Gimnazjaliści w pierwszy dzień zmagali się z WOS-em, historią oraz językiem polskim, na drugi dzień napisali przedmioty przyrodnicze oraz matematykę, a już na koniec został im tylko język angielski. Uczniowie naszej szkoły postanowili uczcić amerykańskie święto Halloween. Zdobili salę oraz przebierali się w różne straszne postacie. Konkurs na najstraszniejszą klasę wygrali uczniowie klasy drugiej D oraz trzeciej D.
Dziewczyny z naszej szkoły zdobyły srebro w Mistrzostwach Torunia w piłce ręcznej. Pokonały m.in. szkoły nr 29, 15 i Trójka.
2 grudnia odbył się konkurs krasomówczy. Przedstawiciele klas musieli zaprezentować legendy Torunia. Pierwsze miejsce zajął uczeń klasy pierwszej A Radek Dykowski. Serdecznie gratulujemy.
Hej, jestem Marcin.
Jakie masz osiągnięcia?
Jestem drugim wicemistrzem świata w grass tracku. Mamy drużynowe mistrzostwo Polski. To na tyle na razie.
Jak się przygotowujesz do sezonu?
No teraz mamy tak, że w poniedziałki mamy biegi, we wtorki mamy piłkę, w środy mamy ogólnorozwojówkę, w czwartki wolne, piątki siłownia, w sobotę olimpijczyk, czyli ogólnorozwojówka i basen i niedziela hokej.
A jak jest z Twoim odżywianiem? Czy masz jakąś dietę?
Jak na razie jem wszystko oprócz chipsów i coli, takich niezdrowych rzeczy.
Kto zaraził Cię tą pasją i jak się stało, że zacząłeś jeździć?
Zaraził mnie tata, bo kiedyś mnie wziął na trening, bardzo mi się to spodobało i przestałem jeździć przez pół roku i znowu zachciałem i
Dziękujemy Marcinowi za udział w odcinku. Zosia Kucharska, Dziewiątka TV.
dziękuję.
To wszystko w dzisiejszym odcinku. Uczcie się pilnie i zdobywajcie dobre oceny. Julia Darul, Dziewiątka TV.